Do instalacji, tak jak widać, jeszcze doszła nam klimatyzacja. Tutaj ten peszer, który wystaje na górze, jednak się nie przyda, bo tak pierwotnie gdzieś, tak jak jeszcze nie byłem zaznajomiony, co jaka rurka gdzieś tam dziurka będzie potrzebna, to tak myślałem. Natomiast tutaj panowie musieli sobie własną wywiercić, tak żeby się tutaj zmieścić. No i tutaj jesteśmy po drugiej stronie lodówki. Tak jak widać, tutaj jest wnęka na lodówkę przygotowana, więc tutaj tego za bardzo nie będzie widać. No i panowie poprowadzili tutaj rurki. Tak, tutaj mamy jeszcze podłączenie z syfonem. No i tutaj niżej mamy typowo wpięcie do arota. No i tutaj takim delikatnym łukiem zrobione tak, żeby teoretycznie, jeśli zajdzie taka potrzeba, żeby można było się przecisnąć kiedyś tam na drugą stronę, ewentualnie trochę podkuć za lodówką. Natomiast lepiej, żeby takich potrzeb nie było. Ale co do zasady jakby jest gdzieś taki element tutaj zostawiony. No i tutaj tak jak sobie przechodzimy, to idziemy tutaj przez podwalinę. Tak. No i tutaj już w miarę prostą dziurą przechodzimy na drugą stronę. Tutaj jest też mały arot, znaczy mały peszel zostawiony dla elektryków, tak żeby mogli sobie swoją instalację tutaj zostawić. Tutaj kawałek prądu, więc tak to jest. Tutaj delikatnie też wełna została dziabnięta, no ale tak to musiało być, żeby znaleźć się po drugiej stronie. No i jak sobie zobaczymy na drugą stronę, to widzimy pręt wystawiony, który tutaj nie ma być ruszany. Tak. Później panowie będą mieć bardzo ciężko, żeby cokolwiek z tym zrobić. No i tutaj też wymiary pod małą stopę fundamentową, tak żeby tutaj można było resztę instalacji dodać. Więc tak to wygląda. Tak. No i tutaj ładne wykończenie, tak żeby kabelki gdzieś sobie wychodziły. No i tyle. A tutaj mamy dziurkę pod agregat od klimatyzacji. Tutaj będzie taki delikatny fundamencik zrobiony, który połączy się z tym fundamentem od budynku. Kilka prętów, tak aby połączyć to razem. No i docelowo tutaj stanie sobie agregat, tak? Więc tak to zostało przemyślane. No i tutaj będziemy za niedługo zalewać. I fundamencik gotowy. Właśnie beton wlany, sucha zaprawa przyjechała, więc trzeba ją było tutaj wprowadzić. Kabel od klimatyzacji osłoniony.
W miarę gdzieś tam zatarte, żeby było równo, więc w miarę git. No i tak to zostawiamy. Przyjedziemy jutro trochę podlać i tyle. No a tutaj część wewnętrzna. Tutaj mamy właśnie na sterowniku 15 stopni ustawione. Tak sobie tutaj działamy, żeby w miarę nie było zimno, a żeby można było dalsze prace remontowe tutaj prowadzić. Także tak to się prezentuje. Tak. No i tak jak już pewnie wiadomo, jest to podłączone tutaj z tyłu za lodówką. No i kabelki idą do arota, który jest przyciągnięty tutaj w poprzek domu, tak, że wychodzi przy jednostce zewnętrznej, przy agregacie. No i tutaj jeszcze mamy podłączenie pod skropliny. Tak więc wszystko tutaj jakby jest tak, jak być powinno. Tak, a tutaj klimatyzacja zaczęła pracować, więc z tymi ciepłymi chwilami żegnam się. Cześć!